Witajcie wszyscy. Dzisiaj Wam pokażę, jak można zrobić bardzo smaczne deserki. To będzie pudding karmelowy. Bez nerwów, bez paniki. Bardzo łatwy przepis. Jest naprawdę bardzo prosty, łatwy do zrobienia i można zrobić to w każdym domu. Więc zapraszam do oglądania. Do zrobienia puddingu potrzebuję pół litra mleka, 2 razy po 3 łyżki stołowe cukru, odrobinę wody, 2 jajka. Więc zaczynamy. To najpierw muszę zrobić karmel. Skarmelizować cukier. Do 3 łyżek cukru wlewam odrobinę wody i przelewam wszystko na patelnię. Do tego garnka przelewam mleko i muszę lekko je podgrzać. Tak, żeby było ledwo co ciepławe. Stawiam to mleko, wlewam obydwa jajka i zaczynam miksować to. Mleko mi się podgrzało, już gaz wyłączam. Teraz dokładam ten karmel i dalej miksuję. Teraz co muszę zrobić, to muszę przecedzić to. I oto mam tyle. Ok. Mam tutaj 3 miseczki. Rozleję to na 3 na równo.
Teraz biorę taką blaszkę, gdzie będę mógł wody wlać. 2, 3. Piekarnik na 130 stopni. Będę piekł to 40 minut. I tu jeszcze muszę wody dolać, dopełnić. Czas minął, wyciągam. To będzie naprawdę coś wspaniałego. Zobacz. Teraz muszę pozostawić do przestudzenia. No więc przyszła pora na powoli kończenie tego. Teraz te następne 3 łyżki, co zostawiłem na samym początku, na samą górę. Bardzo ładnie to wygląda. Lecz to jeszcze nie koniec.
Teraz, żeby zrównoważyć smak, zbalansować, po troszeczkę soku z cytryny na wierzch, na ten cukier. No i proszę o, to jest gotowe. Wymaga trochę pracy, ale naprawdę warto. Karmelowy pudding. Naprawdę bardzo smaczne. Polecam wszystkim. Jeżeli film Wam się spodobał, proszę subskrybuj ten kanał, lajkuj, udostępnij filmik. I do zobaczenia wkrótce. Dziękuję za oglądanie.